Witam Państwa w kolejnym odcinku Cafe Bianca. Gościem dzisiejszego programu jest postać bardzo kontrowersyjna, uczeń Grega, Chemik. Witam Cię, Chemik, w moim programie.
No dzień dobry.
Czy oglądałeś kiedyś chociaż jeden odcinek?
Niestety tak. Nie podobało mi się, ale jak mnie zaprosiłaś, to postanowiłem przyjść.
Mm, rozumiem.
Lubię kamery.
Mhm. Więc wiesz pewnie, jakie będzie moje pierwsze pytanie.
Jeżeli wymyśliłaś coś nowego, to nie wiem.
Mm. Powiedz mi, jak zaczęła się Twoja przygoda z wrestlingiem?
Z oglądaniem czy z trenowaniem?
Z oglądaniem, słuszna uwaga.
Moje pierwsze wspomnienie z wrestlingiem to program Vintage Collections na Extreme Sports Channel.
Mhm.
To leciało wieczorami, pamiętam. I pierwszą rzeczą, którą pamiętam, że oglądałem, była walka The Rocka z Hurricane'em właśnie w tym programie.
Mhm. Który to był rok?
Nie pamiętam, byłem dzieckiem, ale zacząłem troszkę później oglądać pełne gale W W E w internecie i to była końcówka dwa tysiące dziesiątego roku.
Kiedy zacząłeś oglądać? Dawno.
Bardzo dawno, dwanaście lat temu.
Chociaż w dwa tysiące jedenastym to ja już byłam na ringu, nie?
No, jesteś stara, gratuluję.
<laughs> W porządku. Yy, jesteś bardzo charakterystyczny. Czy zawsze się wyróżniałeś?
Tak. Lubię uwagę, lubię atencję.
Jak to się stało, że dowiedziałeś się o K P W?
W internecie przez przypadek trafiłem na galę K P W versus The World i spodobało mi się.
Mhm.
Zrobiło na mnie wrażenie to, że były barierki. Nie myślałem, że można robić w Polsce wrestling, na którym jest profesjonalny ring, a nie materace i barierki. Postanowiłem przyjechać na następną galę. Nie przyjechałem. Przyjechałem dopiero na K P W Arenę dwa. Potem zostałem fanem. No i potem postanowiłem zrobić coś ze swoim życiem i spełnić marzenie i zostać wrestlerem. Udało się.
Co ciekawe, mamy zdjęcie mm, twoje z pięknym kawalerem, które teraz pokażemy na ekranie. Wtedy właśnie byłeś e, jako fan. Która to była gala?
To była godzina zero. Pierwsza godzina zero, pierwsza gala na Gosirze.
Kiedy pojawiłeś się na pierwszym treningu Kombat Pro Wrestling?
Na pierwszym treningu Kombat Pro Wrestling pojawiłem się na obozie letnim w roku dwa tysiące siedemnastym.
Mhm.
To było niedługo po gali K P W Arena siedem. Wtedy już wiedziałem, że zostanę wrestlerem. Przyjechałem na trening i zostałem. I zostałem najlepszy. Jako pierwszy z całej klasy adeptów dwa tysiące siedemnaście zadebiutowałem.
Mhm. Jesteś świadomy swoich sukcesów, widzę.
Tak, i umiejętności, i możliwości.
I bardzo pewny siebie.
I skromny.
Co pomyślałeś wtedy o ludziach z K P W?
Kiedy?
Kiedy przyjechałeś na pierwszy trening?
Jeżeli chodzi o zawodników, pomyślałem, że chcę być w przyszłości lepszy od nich, osiągnąć więcej. Kiedy zobaczyłem innych adeptów, pomyślałem, że jestem od nich lepszy.
Mhm. Czy tak sobie wyobrażałeś wrestling od środka?
Nie, tak sobie nie wyobrażałem wrestlingu od środka. Wszystkim ludziom w internecie wydaje się, że wiedzą, jak wrestling działa, wiedzą, jak wygląda trenowanie, a niestety to wygląda zupełnie inaczej. Jest zdecydowanie trudniej, niż myślałem, że będzie.
Tu się zgodzę. Gdzie widzisz siebie za pięć lat w Kombat Pro Wrestling?
Jako mistrz K P W, już nie Old Town.
Słusznie?
To widzę siebie niedługo.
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 Z kim chciałbyś mieć walkę? Kto jest według ciebie największym zagrożeniem dla ciebie? Kto ma największy potencjał?
Dla mnie nikt nie jest zagrożeniem. Jestem najlepszy i mam nadzieję, że będę miał niedługo szansę to udowodnić.
Czyli uważasz, że jeszcze nie dostałeś swojej szansy?
Uważam, że szansy jeszcze nie dostałem. Uważam, że jestem ciągle cenzurowany, jestem pomijany, tak samo jak w programie Analiza Sytuacji, kiedy Krystian Malinowski, pan prezes Krystian Malinowski, na pytanie o najbardziej perspektywicznych młodych zawodników nawet nie wspomniał o chemiku, a wspomniał o wielu osobach, których już na przykład tutaj nie ma.
Rozumiem. Skoro znasz format, to wiesz, że kolejną częścią programu są szybkie pytania.
Tak.
Zadam Ci teraz kilka pytań, postaraj się odpowiedzieć na nie w najbardziej spontaniczny sposób dla Ciebie.
Liczysz czas?
Wyjątkowo nie.
Okej.
Kto miał największy wpływ na twoje wychowanie?
Greg.
Nie takiej odpowiedzi się spodziewałam, ale w porządku. Kolejne pytanie. Gdybyś mógł cofnąć się w czasie i coś zmienić w swoim życiu, co by to było?
Zacząłbym trenować dwa lata wcześniej.
Czemu dwa lata wcześniej?
Bo miał, zacząłbym, jak miałem szesnaście lat, czyli wtedy, kiedy mógłbym zacząć trenować.
W wykonywaniu jakiej pracy byłbyś zupełnie do niczego?
Klauna.
Jeśli wygrałbyś milion, jak byś go wydał?
Pojechałbym na Bahama i został tam do końca życia.
A tam nie ma wrestlingu.
Ale są pieniądze.
Jakie ludzkie nawyki wytrącają cię z równowagi?
Wszystkie.
Czy nie lubisz ludzi w ogóle?
Za co miałbym ich lubić?
Jaki film ostatnio widziałeś?
Może być serial?
Mhm.
Peaky Blinders.
Na co wydajesz najwięcej pieniędzy?
Siłownie.
Ulubiony wrestler z dzieciństwa.
Alberto Del Rio.
Mhm. A jaki jest twój ideał kobiety lub mężczyzny?
Je. Kobiety. Ja z cyckami.
Okej. Chemik. Wiesz, jaka jest moja ulubiona część programu?
Kiedy do niego przychodzę?
To było dobre. Nie. Yy, moją ulubioną częścią programu jest challenge, który zadaję każdemu zawodnikowi. Dzisiaj nie będzie inaczej. Twoim challenge'em jest: na ekranie będę pokazywać Ci plakaty z gal. Twoim zadaniem jest powiedzieć, z jakiej gali pochodzi ten plakat.
Okej.
Myślisz, że dasz sobie radę?
Wiem, że dam sobie radę.
To lecimy. Na ekranie jest pierwszy plakat. Nasi widzowie również mogą go zobaczyć. Która to gala?
Old Town.
Z którego roku? Albo który Old Town?
Drugi Old Town.
Kolejny plakat widzimy już na ekranie. Która to gala?
Godzina zero dwa tysiące osiemnaście.
Następny plakat. Jak myślisz, która to była gala?
Arena cztery.
Ten plakat myślę, że kojarzysz. Jaka to gala?
Arena dziewięć.
To jest bardzo fajny plakat, jeden z moich ulubionych. Która to mogła być gala?
To na pewno był Szlamfest.
Mhm.
Rok później.
Ale pamiętasz podtytuł gali?
Następny poziom. To była chyba czternasta.
Chemik, dziękuję Ci za to, że byłeś moim gościem. Życzę Ci wszystkiego najlepszego w Twojej karierze. Być może zostaniesz tym mistrzem.
Zostanę tym mistrzem. Obiecuję.